W tej lekcji chciałbym zwrócić uwagę na linki adresowe, które są wyświetlane w pasku adresowym naszej przeglądarki. I po przejściu przykładowo do przykładowego wpisu Witaj w świecie, możemy zaobserwować taką konstrukcję linku, czyli nazwa domeny, rok, miesiąc, dzień i nazwa wpisu. I przejdźmy do kokpitu, ustawienia, bezpośrednie odnośniki. W tym miejscu widzimy, że mam zaznaczoną opcję, a właściwie ta opcja jest domyślnie zaznaczona po instalacji, dzień i nazwa, czyli nazwa domeny, data i nazwa wpisu. A poniżej zauważymy, w jaki sposób ten adres jest konstruowany. Oznacza to, iż możemy modyfikować taki adres, korzystając właśnie z opcji własny format. Jeżeli przykładowo ja usunąłbym część odpowiedzialną za rok, jak i miesiąc, i pozostawiłbym tylko dzień oraz nazwę wpisu, to oczywiście po przeładowaniu tej strony link wyglądałby mniej więcej w taki sposób. To znaczy troszeczkę się pomyliłem, gdyż po przeładowaniu prawdopodobnie nic byśmy nie zdołali wyświetlić. Przykładowo, ja chcę zdecydować się na zapis linku pod postacią nazwy wpisu, czyli nazwa mojej domeny i tylko tytuł wpisu. Zaznaczam tą opcję. Widzimy, że pojawił się tylko postname. Przechodzę poniżej, zapisz zmiany. Witaj świecie, odśwież. Nie udało się znaleźć pożądanej strony. Ja przejdę do strony głównej. Witaj świecie. No dobrze, przyjrzyjmy się pozostałym opcjom. My możemy wyświetlać linki jako link prosty, czyli domena, numer wpisu, dzień i nazwa, jest to opcja domyślna, miesiąc i nazwa, liczbowy, czyli nazwa domeny, archiwa, numer porządkowy, nazwa wpisu, jak i własny format. Oczywiście wybór konkretnej opcji jest podyktowany naturą serwisu, który prowadzimy. W przypadku prostych serwisów nazwa wpisu jest, wydaje mi się, najlepszym wyborem z racji jego kompaktowości i czytelności, między innymi dla robotów indeksujących. I oczywiście dla ludzi. Ale pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Warto na taką opcję zdecydować się na samym początku, zaraz po zainstalowaniu. Oczywiście możemy w późniejszym czasie zmieniać nasze linki, ale pamiętajmy o tym, iż jeżeli strona jest popularna i na innych stronach znajdziemy link do naszej strony, a my zmienimy jego format, to taki link, który znajduje się na innej stronie, po prostu już nie będzie działał. No dobrze, zobaczmy jeszcze, co znajdziemy poniżej, mianowicie w sekcji opcjonalne. W tym miejscu możemy wprowadzać dodatkowe wyrażenie, czyli alias, który będzie wyświetlany pomiędzy nazwą naszej domeny a nazwą kategorii lub też nazwą tagów.
Czyli jeżeli my utworzymy powiedzmy kategorię, niech to będzie książki, i wprowadzimy alias kategorii powiedzmy nowe książki, to automatycznie będzie on wyświetlany w miejscu, w którym widnieją teraz tematy. I to samo odnosi się do tagów. A same kategorie i tagi możemy dodawać w sekcji wpisy, kategorie oraz tagi. W tym miejscu chciałbym jeszcze tylko zwrócić uwagę na to, iż jeżeli chcemy zbudować własny format, to warto zaznaczać poszczególne opcje i widzimy, że zawartość pola własny format się zmienia w zależności od opcji, którą wybierzemy i w ten sposób możemy nauczyć się, w jaki sposób te linki są konstruowane. A ja w moim przypadku pozostawię nazwę wpisu, zapiszę jeszcze raz zmiany, aby się upewnić, że wszystko jest w porządku. OK. I odświeżę stronę. A my spotkamy się w kolejnej lekcji.